Studio Dontnod, choć nie wypuszcza każdego roku tytułów aspirujących do nagrody gry roku, to nie można mu odmówić ambicji i pomysłów na tworzenie nietuzinkowych projektów. Takim była gra Remember Me z 2013 roku, czy też największy hit francuskiego studia przygodówka Life is Strange, która z czasem rozrosła się do dużej serii tworzonej naprzemiennie z amerykańskim studiem Deck Nine. Dontnod w międzyczasie stworzyło Life is Strange 2, grę akcji Vampyr, kolejne przygodówki Tell Me Why i Twin Mirror, mniejsze projekty jak Gerda i Jusant, czy zeszłoroczny największy tytuł Banishers: Ghosts of New Eden. I choć żadna z tych produkcji nie stała się wielkim kasowym hitem, to jednak były one jakieś i z całą pewnością nie były grami słabymi. Płodne studio z Francji i w tym roku uraczyło nas nowym tytułem. Lost Records Bloom and Rage to powrót Dontnod do gatunku narracyjnych przygodówek i nastoletnich bohaterek. Czy udało się stworzyć dzieło na miarę Life is Strange? Dowiecie się z tej pół-recenzji. Startujemy. Pół recenzji, ponieważ podobnie jak Life is Strange, Lost Records Bloom and Rage nie zostało wydane w całości. Nie zostanie też wydane w klasycznej formie epizodycznej, lecz w dwóch częściach. Deweloperzy stwierdzili, że treści lepiej się konsumuje, gdy trzeba czekać na ich kolejne porcje. Lost Records podzielone zostało na kasety. Pierwszą, zatytułowaną Bloom, możecie już zakupić lub ogrywać w ramach PlayStation Plus. Na drugą, o nazwie Rage, musimy poczekać do kwietnia. Czy będzie to oczekiwanie pełne niecierpliwości? Długo nie mogłem się zebrać do zrobienia materiału o Lost Records Bloom and Rage. Gra bowiem wywołała u mnie wiele mieszanych emocji, a przez to, że jej nie ukończyłem, wciąż nie wiem, czy takie były założenia twórców. Kto wie, być może ci bawią się z graczem i sprawy zmienią bieg w drugiej odsłonie. Dlatego też nie traktujcie tego filmu jako recenzji Lost Records Bloom and Rage, lecz opinię na temat większego fragmentu całości. Postaram się skupić na tym, co mi w grze Francuzów się podoba oraz co mi w niej przeszkadza i już raczej dalszy ciąg historii tego nie zmieni. Lost Records Bloom and Rage opowiada historię czterech przyjaciółek, które spotykają się po raz pierwszy od 27 lat. Latem 1995 roku miał miejsce zarówno początek ich wspólnej historii, jak i wydarzenia, które sprawiły, że 16-letnie wówczas dziewczyny obiecały sobie już nigdy więcej się nie spotkać. Sytuację zmieniła tajemnicza paczka zaadresowana do Bloom and Rage, rockowego zespołu, który panny założyły przed laty. Jakie wydarzenia sprawiły, że kierowana przez nas Swan i jej trzy przyjaciółki, czyli Nora, Autumn oraz Kat, nie widziały się przez 27 lat? Jakkolwiek absurdalnie to nie brzmi, tego nie pamiętają nawet same zainteresowane i wspólnie z nimi odtwarzamy wydarzenia lata 1995.
Fabuła rozgrywa się więc dwutorowo, a w jej trakcie podejmujemy decyzje mające rzekomo kształtować rzeczywistość nie tylko w teraźniejszości, ale również i w przeszłości. Generalnie historia jest niezwykle tajemnicza i kusi gracza nadchodzącym przełomem. Mamy świadomość, że spokojna i obyczajowa opowieść o nastolatkach, którą twórcy fundują nam w pierwszych godzinach, w końcu doczeka się jakiegoś nadprzyrodzonego przełomu, by zmienić zupełnie ton produkcji.
What the hell? Power outage? Guys.
I ten przełom w końcu następuje, ale finalnie zostaje przygnieciony przez tragiczne i do bólu przyziemne wydarzenie, którego ciężar pozostawia nas w zawieszeniu do kwietnia. Nie sposób jest więc obecnie ocenić wątek fabularny Bloom and Rage, ale jest wiele elementów z nim związanych, o których warto wspomnieć. Atutem większości produkcji studia Dontnod jest opowieść oraz to, w jaki sposób zostały napisane postacie. Pomimo że Francuzi nierzadko poruszają w swoich produkcjach kontrowersyjne kwestie społeczne i ideologiczne, to potrafią czynić to z wyczuciem w sposób dojrzały, bez indoktrynacji czy nachalnego narzucania graczowi konkretnego punktu widzenia. Choć w Bloom and Rage jest podobnie, to chociażby wątek homoseksualny bohaterek został według mnie beznadziejnie spłycony. Ale od początku. Ogólnie postacie są ciekawe, choć schemat doboru ich osobowości jest banalny i opiera się na przyciągających się przeciwieństwach. Mamy rozważną i nieco tchórzliwą Autumn, pewną siebie i przebojową, marzącą o wielkiej sławie i karierze Norę oraz Kat, inteligentną i wyszczekaną, ale skrywającą w sobie mrocznego pasażera. Zespół uzupełnia nasza Swan, samotna i żałośnie nieśmiała dziwaczka z kamerą i bagażem kilkudziesięciu nadprogramowych kilogramów. Tak się składa, że wszystkie panny nie lubią chłopaków, co jest chyba dość nietypową przypadłością u szesnastolatek, ba, nawet niechęć do jednego z nich, a dokładnie chłopaka siostry Kat, je połączyła. Mamy więc nieco infantylny wątek w stylu girl power, okraszony młodzieńczymi miłostkami. No i jeszcze jakiś zadziwiający układ gwiazd, planet i księżyca i chuj wie czego jeszcze sprawił, że wszystkie nasze bohaterki są lesbijkami. I niestety determinuje to w mniejszym lub większym stopniu większość dialogów, ale do tego wrócimy za chwilę. W sieci można przeczytać, że Lost Records Bloom and Rage to takie nowe Life is Strange. No nie. Jedyne, co obie produkcje łączy, to nastoletni bohaterowie oraz zamiłowanie protagonistek do uwieczniania konkretnych chwil i obrazów. Max pałała się fotografią, a Swan lubi filmować. Zarówno w jednej, jak i drugiej produkcji pasje te są odpowiednio wplecione w historię i mechanikę gry.
Problem w tym, że w Liz mieliśmy jeszcze manipulację czasem, a w Lost Records kręcenie filmów jest główną mechaniką. Bardzo często, by przejść jakiś fragment historii, musimy spełnić cel nakręcenia krótkich filmów związanych z danym miejscem czy też osobami. Na początku może to bawić, ale z czasem okazuje się, że poza może dwoma, trzema prostymi zagadkami, latanie z kamerą jest uciążliwym, nic nie wnoszącym do historii i wytrącającym z imersji featurem. Niestety także budowa dialogów i konsekwencje wynikające z wyboru odpowiednich kwestii mocno w Bloom and Rage kuleją. Otóż w takim Life is Strange, pomimo że graliśmy pozbawioną charyzmy osiemnastolatką, mogliśmy się z nią utożsamiać i to niezależnie od naszej płci, orientacji, rasy czy wieku. Bo choć gra posiadała jedynie dwa zakończenia, a o ich wyborze decydowaliśmy na samym finiszu gry, to jednak nasze pojedyncze decyzje i wypowiedzi w trakcie przygody wpływały na opowieść, na losy postaci pobocznych i nasze relacje z nimi. Jeśli ktoś się Max naprzykrzał, mogliśmy okazać mu serce, zignorować lub też odpłacić się pięknym za nadobne i każdy wybór miał swoje konsekwencje. To olbrzymia siła tej produkcji nawet 9 lat po premierze, bo choć jest to narracyjna przygodówka, to każdy mógł w nią grać na swój sposób. Niestety w Bloom and Rage tego brakuje. Gracz zostaje od początku skazany na antypatyczną, niezdarną gułę, której irytująca wręcz nieśmiałość wprowadzała mnie wielokrotnie w zażenowanie i poczucie cringe'u. Z kolei jedyne, na co wpływają nasze decyzje, to czy ktoś nas polubi tylko trochę, czy jednak na tyle mocno, że będzie miał ochotę nas przelecieć. Na domiar złego wpływ naszych decyzji na koleżanki jest trudny do przewidzenia, bo część wyborów to zgaduj zgadula, typu czy nasza koleżanka woli Marsa czy Snickersa. Jeśli damy jej Marsa, a woli Snickersa, to i tak go wpierdoli, tylko że z lekkim niesmakiem. Podczas 5 godzin grania w Tape One ani przez moment nie miałem wrażenia, że kreuję wydarzenia na ekranie, albo że podejmowane przeze mnie decyzje coś znaczą. Całość ratuje naprawdę angażująca historia oraz klimat lat 90. Choć i ten aspekt mógł zostać podkręcony o wiele bardziej. Osadzając akcję w ostatnich latach minionego wieku, twórcy mogli postarać się o zaskarbienie uwagi starszych graczy jeszcze większą ilością nawiązań do tamtego okresu. Biorąc pod uwagę, jak fenomenalną robotę w Life is Strange 1 i 2 robiła ścieżka dźwiękowa, niesamowicie boli, że pod tym względem zmarnowany został potencjał Lost Records. Osadzenie akcji w latach 90. było świetnym pretekstem, by uczynić z Bloom and Rage muzyczną ucztę. Tym bardziej, że momentami można było wyczuć atmosferę takich seriali jak Archiwum X czy Stranger Things, a twórcy serialu Netflixa też wiedzieli, jak wykorzystać muzykę do jeszcze lepszego zbudowania klimatu lat 80.
Jeśli chodzi o oprawę graficzną, to jest ona całkiem przyzwoita i myślę, że fani gatunku nie powinni na tę kwestię narzekać. Jest to mniej więcej ten sam poziom, który prezentowało Tell Me Why czy stworzone przez Deck Nine Life is Strange True Colors. Od strony technicznej gra również prezentuje się przyzwoicie, choć muszę poskarżyć się, że byłem jednym z nieszczęśliwców, którym przydarzył się bug umożliwiający przejście do kolejnego rozdziału. Na szczęście uratował mnie wątek o problemie na Reddicie i mam nadzieję, że do tej pory błąd został naprawiony przez twórców.
Be honest. <laughs> What? Oh, I don't know. <laughs> Oh my god, not me. I think Nora? You were actually so cool. <gasps> Me?
Ostatecznie więc Lost Records w swojej pierwszej odsłonie jawi się jako gra uboga w mechaniki, w której wpływ gracza na wydarzenia nie jest nawet iluzoryczny. Mimo wszystko nie mogę powiedzieć, że czas spędzony z Bloom and Rage to czas zmarnowany, ponieważ sama historia oraz jej ezoteryczny klimat kupił moją uwagę. Jednak oglądając gameplay z najnowszej produkcji Dontnod na YouTubie, absolutnie nic nie stracicie, gdyż wasze przejście nie będzie się praktycznie niczym różnić, a 180 zł zostanie wam w kieszeni. Narracyjna przygodówka to gatunek przez wielu wzgardzany za skąpą rozgrywkę i mało mechanik kosztem skupienia się na opowieści. Jednak na tym polega cała magia tych tytułów, na umiejętnym połączeniu świetnej historii z prostymi mechanikami dającymi poczucie kreacji świata i wydarzeń. Niestety w nowej grze Francuzów póki co ta delikatna zależność nie została odpowiednio zbalansowana, ale być może moja opinia zmieni się po ograniu Tape 2. Na razie jednak trudno mi Lost Records polecić. Mówię to z wielką przykrością jako wielki miłośnik dotychczasowej twórczości studia Dontnod. Ale kto wie, być może w kwietniu będę bił się w pierś i odszczekiwał wypowiedziane w tym materiale słowa. Tego twórcom i także sobie życzę. I to wszystko w tym filmie. Jeśli grałeś w pierwszą kasetę Lost Records, jesteśmy ciekawi twoich wrażeń. Jeśli film Ci się podobał, nie zapomnij o subskrypcji, łapce w górze i kliknięciu w dzwoneczek. Do usłyszenia, cześć!